Jesteś jedną z pierwszych osób, które spotykam wśród miłośników ogrodnictwa z zamiłowaniem takim specjalnym do roślin egzotycznych. No na przykład do palm. Co ładnego jest w palmach?
No wszystko. Przypominałem nam minione wakacje chociażby.
Ile tych palm masz w kolekcji?
A kilkanaście.
Kilkanaście. To, to na kilka nam wystarczy czasu, to prze-, przedstawiaj po kolei.
Tutaj mamy e, palmę Butia capitata. Butia capitata, palma pierzasta, którą z powodzeniem możemy uprawiać w naszych warunkach e, w Polsce.
I nie boisz się dotykać? One mają takie niepokojące takie ząbki tutaj. Takie, to, to, to nie...
No tam staram się nie dotykać. <laughs> Ale dobrze jest pogłaskać palmę, żeby lepiej rosła.
Wiesz, ja przyznam szczerze, nie mam kompletnie bladego pojęcia o palmach. Tak mniej więcej jak palma wygląda, to wiem, wiem, że to jednoliścienna, ale na przykład ta, ile ona może mieć lat? Jest starsza od ciebie, młodsza?
Myślę, że ta palma może mieć około dwudziestu lat. Tak szacuję e, po tym, jak wygląda pień.
A który to sezon w twoim ogrodzie?
Ta, konkretnie ta palma jest trzeci, trzeci bądź czwarty sezon.
I nie boisz się, że wyrośnie taka hen, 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 hen wysoka?
Obawiam się tego, aczkolwiek w naszych warunkach, te, konkretnie w polskich warunkach, palmy mają spowolniony wzrost e, niż w ich e, naturalnych miejscach, takich jak e, kraje śródziemnomorskie chociażby. E, i, I jednak poprzez to wyhamowanie mam tego czasu troszeczkę więcej, żeby zareagować.
Ta jest dość wysoka, ale tutaj tak kątem oka zauważyłem, że mamy coś do, do mniejszego ogródka. Ta też wytrzymuje.
Tak, to jest e, Chamaerops humilis e, wersja cerifera. Palma o takich strzelistych liściach, e, lekko stalowym odcieniu.
No one są piękne, one są piękne, artystyczne te liście, to, to trzeba powiedzieć.
Palma karłowa. Tak. Palma karłowa e, rosnąca bardzo nisko, to również ma bardzo powolny wzrost e, i obfituje w wiele pni.
U ciebie jest dość ciepło, bo my jesteśmy w Lubsku, to jest województwo lubuskie, tu jest ten klimat taki bardzo łagodny, chyba najciep-, najcieplejsze miejsce w Polsce, prawda?
To jest w zasadzie jedno z najcieplejszych miejsc w Polsce.
Dobra, to, to na przykład jak będzie sobie radziła o ta palemka? Tutaj podejdźmy do niej, to jest kolejna, to jest yy, Waszyngtonia, dobrze pamiętam?
To jest palma Waszyngtonia, palma, która w naszych warunkach nie wytrzymuje zbyt niskich spadków temperatur. To jest takie już poniżej zera, należy ją zabezpieczyć, gdyż
A właśnie u ciebie jaki rekord wytrzymała?
ta wytrzymała minus pięć, natomiast bardzo szybko trzeba było reagować na to, żeby ją zabezpieczyć. To, to wyszło podczas testowania czasami faktycznej takiej mrozoodporności.
To może jeszcze coś zaproponujesz?
Myślę, że zaproponować mogę palmę Trachycarpus fortunei, palma najbardziej pospolita w naszych warunkach.
A, to parka.
No tak, tutaj mamy...
A ja słyszałem, że one są dwupienne palmy, że są panowie i panie.
E,
To, to wszędzie tak jest?
e, przeważnie, przeważnie. Zdarza się, że na jednej palmie występują żeńskie i męskie kwiaty, natomiast tutaj mamy przykład żeńskiej i męskiej, które zaowocowały nasionami, które mogą posłużyć nam do dalszej uprawy, czyli zasiania, wysiania.
Kilka rad dla miłośników, jak już zaraziliśmy się taką miłością do przedłużenia wakacji.
W przypadku tych palm ich mrozoodporność sięga minus dwunastu stopni i poniżej tej temperatury takiej gra-, granicznej e, należy już te palmy zabezpieczyć, czyli też musimy jak gdyby stworzyć takie warunki, w których rosną naturalnie.
Może zadam nie najmądrzejsze pytanie, ale kiedy, może obornika wsypiemy troszeczkę.
Tak, tak.
Kiedy jest sezon na sadzenie palm?
E, decydującym takim momentem jest temperatura gruntu.
To obornik granulowany, żeby miała co jeść.
To jest obornik granulowany, żeby troszeczkę użyźnić i miała co jeść.
Tak po polsku oborniczek. O i proszę bardzo, do dołu. Zachowujemy głębokość tak, jak była do tej pory.
E, tak jak była e, w donicy.
Przypomnijmy, słoneczne miejsce, przepuszczalna ziemia, odczyn gleby jakoś neutralny, czyli taki sześć i pół.
Tak, tak. Neutralny. L- najlepszy jest neutralny. Do sześć i pół to jest taki maks.
Dobrze, dobrze.
pięć i pół, sześć i pół.
No to jeszcze została nam część artystyczna. Obsypać, podlać. No my to, proszę Państwa, z Rafałem dokończymy, bo to troszeczkę zajmie. I właściwie wyczerpię całą audycję. Zatem spotykamy się w następnym odcinku. Dzięki za opowiadanie.
Dziękuję również za odwiedziny.
Już muszę pomyśleć o jakiejś palmie. <laughs> Spodobało mi się. A z Państwem żegnam się do następnego odcinka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.